Cześć! Witamy kolejnego dnia, dzisiaj mamy wtorek. Niby deszczu dzisiaj nie będzie, może być ładna pogoda, ale <laughs> niestety zawsze coś. Uff, kurde, jakie robale. Wiatr. Za godzinę dwie ma być około w porywach do 60 km na godzinę, więc plaża odpada z małą, więc nie pójdziemy. Ale jutro ma być troszkę cieplej i ma się poprawić pogoda, to być może i dobrze nawet. Jedziemy teraz na tą Mierzeję Wiślaną, na Mierzeję na Przekop, a potem jedziemy do tego muzeum zobaczyć. No i do warsztatu.
A gdzie masz bańki? Schowałaś?
Sami boi się.
Schowałaś?
Sami.
Zombie boją się?
Panka, boi się panka.
No. Bańki się boją? No co ty? Naprawdę? Nie, tata. Na plac zabaw nie idziemy, jak mówię.
No jak nie ma siły, to nie. My jesteśmy tutaj na parkingu takim tymczasowym przy przekopie. Idziemy powoli. Najlepsze jaja są takie, że tam kontrola trakcji się wyłączała. A teraz jedziemy, nic się nie dzieje. Co prawda jak wyjeżdżaliśmy z Krynicy, to trochę szarpało delikatnie, ale teraz dojechaliśmy ile? 10 minut jechaliśmy, 15 może. Teraz na razie nic nie szarpie i jakby moc odzyskiwał samochód. Nie wiem, co się dzieje. No tak musimy pojechać. Być może rzeczywiście same świece bez cewki. Do wymiany czytałem wczoraj, że jakieś co 60 tysięcy trzeba wymienić takie świece, a ja już mam 90 tysięcy bez wymiany. Naturalne zużycie po prostu.
Przewodnica. Hej. To jest B. Coś wyrzucił sobie, wiesz?
Idziemy niby kawałeczek, ale jest mało, tak się idzie, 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 bo ona wszystkiego musi zaczepić, kawałek kałuży musi depnąć, kawałek piasku musi nadepnąć. Ale już czuć ten powiewy wiatru, ma być o 12 taki porządny, ale teraz jest 9 i też już kurde wieje. Nie wiem, czy słychać coś w ogóle. Może ten puchaty mikrofon trochę wygłusza, ale jest ogromny. Ogromnie, bardzo silny wiatr.
Idziemy dalej.
Gdzie idziemy dalej? Chcę zobaczyć tam na ten tarasik widokowy, ten taki tymczasowy. Ale wieje. Julia, patrz, słońce. Niby zwykła budowa i się zrobiła taka atrakcja turystyczna trochę. Bo ludzie, widzę, przyjeżdżają też patrzeć, nie tylko my. Nie wiem, czy tu wolno wchodzić, ale stoi, to wejdziemy. A tu jakaś decha leży jeszcze.
Wszyscy tylko pływać.
Zwiedzających nie brakuje. Ciężko utrzymać kamerę na tym wietrze, bo wieje przez mikrofon i go tak rzuca trochę. Już końcówka tej budowy, widzę, końcówka. Dobra, lecimy do tego muzeum obozu, zobaczymy co tam. Dużo opinii jest, ale daleko poleciały bańki, Julka. Tu, Julia, tu! Dobra, jedziemy dalej. Czytałem, jak to muzeum się nazywa, ale nie jestem w stanie zapamiętać. Samochody się zjeżdżają, myślałem, że tak dużo nie będzie tu zwiedzających, ale są.
Robal?
Znowu zaczyna szarpać. Może świeca, zobaczymy. Jedziemy teraz do muzeum.
Stadthof, Stethofen.
A co tam stoi? A, ten motocykl sobie tu postawił. Przewiało nas trochę, na szczęście nie pada deszcz, jest czyste prawie niebo. O, i tu jest taras widokowy, z tej strony też można zajrzeć.
A jakby...
Lecimy, 10 minut mam, nie, 15 minut, 12 km. Na 12 musimy być w warsztacie, ale będziemy pewnie przed. Były niemiecki obóz koncentracyjny.
Sztuto?
Stutthof. Wymowę trzeba znaleźć. Albo nie trzeba. To jest, Julka, smutne miejsce trochę. Znaczy bardzo smutne miejsce. Chodź. Jesteśmy na miejscu, parking jest płatny, wejściówka za darmo, z tego co czytaliśmy, ale widzę, że parking chyba też za free, bo coś nie można biletu wziąć. Może kasa się zepsuła. Dobra, idziemy, chodź Julia, chodź. Poczekaj Julia, Julia poczekaj, bo tu może ktoś... Ale tu nie, to jest wejście dla pieszych, chodź, wchodzimy. Historia opisana tutaj na tym. Tutaj wchodzimy, chodź.
Ale... Nie bierz już chrupeczkę. Jakaś wiewiórka. Wiewiórka.
Kulka się, kulka
Lubisz wiewiórki? Chodź, kochanie.
Znaleźliśmy się w tym miejscu zupełnie przypadkiem. Wcześniej nie wiedzieliśmy o jego istnieniu. Znajduje się ono niecałe 20 km od Krynicy Morskiej, w pobliżu wsi Sztutowo, gdzie można zobaczyć pozostałości po obozie koncentracyjnym utworzonym przez hitlerowców zaraz po wybuchu II wojny światowej w 1939 roku.
Już 2 września 1939 roku trafił tu pierwszy transport 150 więźniów. W następnych latach docierało tu tysiące z całej Polski, a od 1949 roku z całej Europy.
Chodź, Juleczka, chodź. Julia, tutaj idziemy, chodź.
Podczas 5 lat działalności obozu przewinęło się przez niego około 110 tysięcy więźniów z 28 państw. Byli to obywatele różnych krajów, głównie Polacy, ale też z Litwy, Łotwy, Rosji, Węgier, Francji, Czech, Holandii czy Belgii. Największą narodowościowo grupę tworzyli Żydzi, około 50 tysięcy, którzy byli traktowani w najbardziej brutalny sposób. Gdzie mama poszła? Tam poszła mama? Trochę mamie dokuczasz, co?
Nie.
Dokuczasz?
Idzie mama tu. Ty już muszę. Oby się zjechała. Nie ma.
A gdzie ty masz okularki? Mama zabrała.
Nie idź do mamy.
Nie, tam do mamy nie idź.
Czy tata?
Smutne miejsce bardzo.
Gdzie jest?
Tata jest u ciebie. Znaczy, ty jesteś u taty na rękach.
Cześć mama.
Mama poszła tam, do tamtego baraku, zaraz przyjdzie. A my wyjdziemy tu zobaczyć.
Tu.
Tak, tylko cichutko. Trudno ustalić dokładną liczbę ofiar, ponieważ część z nich poniosła śmierć podczas ewakuacji lub już po przeniesieniu do innych obozów. Bardzo dużo dokumentów. Baraki praktycznie puste, rekwizytów praktycznie nie ma. Żadnych, tylko dokumenty, zdjęcia. W sumie tak chyba wygląda całe to muzeum. Ale przejdziemy jeszcze dalej zobaczyć, tak?
Szacunkowe dane wymieniają liczbę od 63 do 65 tysięcy więźniów, z czego 28 tysięcy było narodowości żydowskiej, głównie na skutek ciężkiej pracy, chorób, niedożywienia czy fizycznego maltretowania.
Nie, nie, nie.
Niam, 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 tutaj jedli. W takich miskach.
Próbowała.
A co chcesz spróbować?
To.
Nie, nie, nie. Obóz działał do maja 1945 roku, kiedy to został wyzwolony przez żołnierzy Armii Czerwonej. W marcu 1962 roku powołano do życia Muzeum Stutthof w Sztutowie. Z dawnych obiektów obozu zachowały się m.in. 4 baraki, gmach niemieckiej komendatury, krematorium, komora gazowa oraz ogrodzenia tzw. starego obozu. Nie sądziłem, że tak dużo ludzi na urlopie, na wakacjach nad morzem się zwiedza takie miejsce.
No nie, zobaczyłam. Podniebnie.
Jednak troszkę ludzi przychodzi z ciekawości. Idziesz, mama? Idziemy, nie zwiedzimy chyba wszystkiego. Nie wiem, czy coś tu jeszcze jest, chyba że to koniec. Bo przejdziemy tam jeszcze do tego budynku. Będziemy uciekać, mama powoli chce spać, a jest przed 11, więc o 11 do 12 akurat pośpi, to obudzi się przed warsztatem, żebyśmy mogli ją wyciągnąć z samochodu. Tak na rękach ciężko ją trzymać przez godzinę, jak śpi. Dla zwiedzających udostępnione jest muzeum, zaś 500 metrów od obozu w miejscu, gdzie Niemcy palili ciała zmarłych, stoi pomnik o pamięci ofiar. Ekspozycja robi bardzo duże wrażenie i działa na wyobraźnię. Podczas zwiedzania muzeum można również obejrzeć filmy dokumentalne.
Muzeum jest czynne od maja do września w godzinach od 8 do 18, a od października do końca kwietnia w godzinach od 8 do 15. Wstęp do muzeum jest bezpłatny, płatne jest jedynie kino. Nie zaleca się zwiedzania muzeum dzieciom poniżej 13 roku życia. Powoli kończymy zwiedzanie, wychodzimy. 10, 1, 2,
6, 3,
4,
6,
6, 7, 8, 9 i gdzie?
7, 8, 9, 10.
Ślicznie. Kończymy zwiedzanie na dzisiaj. Chyba to będzie jedyny taki punkt zwiedzania. Może uda nam się w powrotnej drodze jeszcze wstąpić do takiego zamku. Ale zobaczymy, jak sytuacja się rozwiąże z samochodem i w ogóle.
Zostawimy tu wiewiórkę, dobra? O tutaj. Nie rzucaj już wiewiórka, to całe chrupki.
Cała już.
Jedziemy, Julka, tak? Jedziemy? Do lekarza samochodów?
Chory jest w samochodzie.
Gdzie kotek jest? Gdzie jest kotek?
Chodź, myszko, bo tutaj ktoś mieszka.
No jesteśmy już w warsztacie. Rzeczywiście cewka i świece się prawie rozpadły. Julcia, kotek!
Nie usiadł.
No on się chce bawić.
O, bawi się. O.
Dobrze, zamówiłem tą cewkę wczoraj i te świece. Teraz dzwoni chyba do sklepu.
Ale widzisz?
I zobaczymy, jak odrobię od ręki, to fajnie. To...
Ale widzisz nawet o jakość, jak jeśli chodzi ten tamten, to od razu wykręci i sprawdził tak cewkę, dziękuję.
No dobrze by było, to byśmy mieli sprawny samochód.
Poczęstujemy tatę. Proszę, ty masz.
O, twoje ulubione ciastko.
Proszę, tata. Poczęstujemy tatę. Jeszcze są dla ciebie. O tak, okej?
Dobra, temat załatwiony, tylko czekamy na fakturę, bo właściciel nie ma arkuszu do faktur.
No tak.
Pojechał szybko kupić do sklepu. Naprawa trwała z 15 minut sama, ale potem chwilę oczekiwano. Tak z pół godziny, 30 minut siedzimy, 40 może.
Tak, wcześniej.
Ale na miejscu, bez kolejki, zamówiłem wczoraj, to był najlepszy chyba ruch, bo tak byśmy musieli samochód zostawiać na cały dzień. Jutro pewnie by było dopiero, a dzisiaj już mamy. Wymieniona cewka i wszystkie świece. Tak jak myślałem, świece wymienione dopiero teraz, już tam było pełno siary, rozproszkowanej, takiego brudu się zrobiło, po 60 tysiącach powinno być wymienione. Nie był w autoryzowanym serwisie, był sprawdzany i nikt nie wymienił świecy, dopiero teraz po 90 tysiącach. Najważniejsze, że będzie wszystko działać. A system trakcji jakiś tam błąd był, więc...
Prześliznął dziad.
Już zakupy zrobione w Stegnie. Samochód naprawiony, mała śpi. Akurat 30 minut jeszcze będzie spała i zostało nam 30 minut mamy do Krynicy, więc lecimy, a potem jakiś plan sobie wymyślimy. Bardzo duży wiatr jest dzisiaj. Telefon mi wyskoczył, wysłał komunikat, że się przegrzewa, że nie może się ładować. Mały koreczek się robi, bo mi się wydaje. Jakoś wolno jadą. Na szczęście wszystko się dobrze skończyło. Samochód naprawiony, szybko, sprawnie. Julka się też nie nudziła, spać jej się chciało, ale mały kocur. Okazało się, taki mały przybłęda przyszedł do warsztatu, więc cały czas go tam tarmosiła. Jesteśmy w domu, chwilę odpoczęliśmy, idziemy coś zjeść, jakiś obiad, wiatr jest ogromny. Dzisiaj pójdziemy do jakiejś innej restauracji zobaczyć, jak czy jakoś podobna, czy lepsza może. No i co jeszcze odnośnie właściciela tego lokalu, może to jakiś pięciogwiazdkowy hotel też nie jest, ale są bardzo pomocni, także jeżeli chodzi o obsługę, to 5+. Po przyjeździe od razu tutaj dostaliśmy informację od właścicielki odnośnie wszystkich miejsc, które można zobaczyć, o jakichś tam tych tramwajach wodnych, gdzie można pójść zjeść, tanio, drożej. Do granicy chciałem pojechać, ale z mało to chyba nie damy rady, bo tam jakieś 5 km przed trzeba się zatrzymać. Albo wcześniej wypożyczyć rowery i rowerami pojechać, albo na piechotę, a 5 km to jest godzina w jedną, godzina w drugą, to z mało nie damy rady. Co ty robisz tutaj?
Koniec nie, tato, koniec nie.
Mam cię gonić? A pokaż, jak ładnie skakasz. Opa, opa, o. Opa.
Koniec nie.
No to koniec. Uciekaj. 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 Lecę do ciebie.
Gdzie chcesz, kochanie, iść? Nie no, myszko, tędy to się suniesz, stoczysz się.
Albo idziemy tędy dołem, jak chcesz. Cały czas tędy idziemy. A lewa? Nie wzięłaś pieska z domku, został w pokoiku.
Chodź, zobaczę, ale chyba nie wzięłam, wiesz? Nie wydaje mi się, żebym brała. Wzięłam próbki.
Chyba wszystkie atrakcje, które zwiedziliśmy tutaj, w Krynicy, w okolicy. Została nam tylko plaża, którą pójdziemy jutro. No i tak już będzie leniwy odpoczynek już teraz. Chyba że coś innego jeszcze wymyślimy, ale mieliśmy do Gdańska jechać, ale na jeden dzień do Gdańska w tej z powrotem trochę za dużo, bo to jest 50 km w jedną stronę, 50 z powrotem i tam w sumie mało czasu, żeby coś zobaczyć przez ten czas.
Co będziesz jadła? Makaroniki czy pizzę i lody? Pizzę, lody. Słyszałeś? Pizza, lody? Tak? Pizza, lody?
Chcesz lody? To będzie ci słoneczko raziło trochę, wiesz?
Jak chcesz okularki?
Ja chcę picie.
Już idę po piciu, po wszystko idę. Ciepło ci, gorąco ci? Zdjąć ci sukieneczkę? Bardzo proszę. Dziękuję.
Ja chcę loda.
To nie jest lód, tylko kawa. Jak chcesz, to możesz o tak sobie zjeść. Chcesz? Wafelek. To bita śmietana jest. Nalejesz sobie? Okej. Pomóż mi. Już, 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 już.
Niemiecka. Niemiecka. Niemiecka.
No to masz.
Co to jest?
No tutaj też zamknięte. Pokaż czółko. <laughs> Ty, osiołomku. Mój malutki.
Idziemy szybkim krokiem, bo coś miało nie padać, miała być ładna pogoda już cały czas, a teraz jakieś czarne chmury zmierzają w naszym kierunku.
Trampoliny.
Oczywiście nie mogło się obyć bez wesołego miasteczka, bo zapamiętała sobie codziennie chce tam być.
I cały czas coś innego.
I 5 dyszek idzie.
Co dzisiaj było? Łabon.
Nie, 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 nie.
Niam, niam, niam. Julia, burza będzie, zobacz, jaka chmura. Z tyłu. Ojej.
Trochę mała, nie?
Ona sobie zjeżdża. My kończymy dzisiejszy dzień. Trochę było przygód, ale na szczęście wszystko się dobrze skończyło. Idziemy na kolacyjkę i spać. I rano śniadanko, trening, albo pójdziemy tam na plac zabaw na trening, albo sobie w domu coś tam poćwiczę. I idziemy na plażę. Ma być słońce, zobaczymy.